Bardzo lubię jeździć autostopem.
Jeszcze raz.
<laughs> Bardzo lubię jeździć autostopem.
Jeszcze raz, dwa debaściaki, tak.
Jeszcze raz. <laughs> Podróżowanie autostopem jest dla debeściaków. Bardzo lubię jeździć autostopem. I <laughs> kiedyś takie dwa debeściaki, ja i moja koleżanka, jechałyśmy z Lęborka do Koszalina. Zatrzymał się samochód. Facet nas podwiózł jakieś 10 kilometrów, wysadził nas w ogóle w szczerym lesie, ale dzień jest w ogóle fantastyczny i pobocze szerokie i mamy mnóstwo czasu, więc stajemy, żeby tego stopa łapać dalej, ale patrzymy, że jakieś 20 metrów dalej mamy konkurencję w postaci zakonnika, księdza. 20 metrów dalej stał ksiądz i też łapał stopa. I tak konkurujemy ze sobą, łapiemy tego stopa. Ale jakoś tak głupio się zrobiło i podeszłyśmy do niego, zaczęłyśmy z nim rozmawiać, że może będziemy dalej podróżować razem. I nagle zatrzymuje się samochód. Taki mały dostawczy samochód. Z przodu są tylko dwa siedzenia. No my jesteśmy młode, szczupłe, ale ksiądz to tak raczej szczupłością <laughs> nie grzeszy. Natomiast stał się cud, bo wszyscy się zmieścili. Jedziemy sobie wesoło dalej. Kierowca się pyta, dokąd jedziemy? No my, że do Koszalina, a ksiądz mówi, że jedzie do Sławna, odwiedzić rodzinę, bo ma akurat po drodze, bo wraca z Wilna, gdzie był u Matki Boskiej Ostrobramskiej i że a tak w ogóle to jedzie z Zabrza i wszędzie na stopa i że ma kwas chlebowy jeszcze i żebyśmy się poczęstowali i kanapki z chlebem litewskim. No i tak jedziemy, jedziemy, ale niestety ten nasz miły kierowca <laughs> wiezie nas tylko i wyłącznie do Słupska, ale przed Słupskiem wpada na pomysł, że załatwi nam transport dalej przez CB Radio. I on bierze to CB Radio, bierze ten mikrofon i mówi: mobilki, mobilki, mam do przejęcia trójkę fantastycznych autostopowiczów, dwie super laski i księdza. <laughs> Co się zaczęło dziać, to ja może <laughs> mówić nie będę. Jak ktoś korzysta z CB Radia, to zna te klimaty. Natomiast no, wzbudziło to bardzo dużą reakcję i bardzo szybko znalazł się kolejny mobilek. Dojechaliśmy do celu szybko, bezpiecznie i w miłym towarzystwie.